W tegorocznym sezonie koncertów rodzinnych nasi najmłodsi melomani zwiedzać będą baśniową krainę zmysłów. W pierwszych latach życia dzieci poznają świat przede wszystkim sensorycznie, dlatego sprawdzimy, czy muzyka jest w stanie pobudzić zmysły, również te, które nie kojarzą się z muzyką w tak bezpośredni i oczywisty sposób. Przed nami 7 koncertów, zmysłów mamy 5, po jednym na koncert. Następnie spróbujemy za pomocą muzyki uruchomić nasz szósty zmysł, jak również okaże się, że zmysł równowagi w połączeniu z muzyką również się przydaje. Doświadczenie poprzednich naszych spotkań z młodą publicznością pokazało nam, że 500-osobowa sala pełna małych dzieci jest w stanie z wielkim zaangażowaniem wysłuchać niespełna godzinnego koncertu, jeżeli prowadzona jest przez niego za pomocą bajki. Dlatego też przygotowaliśmy 7 pełnych przygód opowiadań, które zilustrowane zostaną za pomocą starannie dobranych pod kątem młodego odbiorcy utworów muzyki klasycznej. Na każdym koncercie dzieci będą miały szansę zaśpiewać piosenkę wraz z orkiestrą oraz zilustrować utwór ruchem, co zawsze spotyka się z wielką radością maluchów. Natomiast tym utworom pozwala tak prawdziwie wniknąć w dzieci i na dłużej pozostać w ich pamięci. Zarówno piosenki, jak i choreografie zostaną nagrane i udostępnione na profilach społecznościowych Filharmonii, aby melomani mogli się ich nauczyć i wrócić do nich w dowolnym momencie. Nasze comiesięczne niedzielne koncerty nazywane są koncertami rodzinnymi, dlatego przyłożymy wszelkich starań, aby nie tylko dzieci, ale również ich rodzice i opiekunowie miło i satysfakcjonująco spędzili ten czas. Każdy z tegorocznych koncertów zagramy dwukrotnie, o godzinie 10:30 i o godzinie 12:30, dzięki czemu mamy nadzieję, że miejsc wystarczy dla wszystkich chętnych.